Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj zagramy w grę pod tytułem Time Survivors. Będziemy wcielać się w różne historyczne postacie. W tej wersji historii, która jest kompletnie nieprawidłowa i nie taka, jak byśmy się tego mogli spodziewać po normalnej historii. I będziemy się przedzierać przez szeregi wrogów, przeciwników w stylu znanym nam bardzo dobrze z Vampire Survivors. Czyli innymi słowy mamy do czynienia z kolejną wariacją tego rodzaju właśnie gry. Mimo wszystko, e, jako że bardzo dużo tego już mieliśmy na kanale, ale mimo wszystko dajemy oczywiście tej grze szansę z otwartym umysłem i zobaczymy, co nam zaprezentuje. Moi drodzy, zapraszam was oczywiście do tego, żebyście zasubskrybowali kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, a ja klikam przycisk play i mam nadzieję, że bawić się będziemy całkiem nieźle. Zobaczmy. Mroczny wiek, a tu jest Claire z kolei. <laughs> Okej, to porównanie jest zaskakujące. U- używamy lewych i prawej przycisków myszki, żeby się przemieszczać pomiędzy tymi tipami, ale akurat tipów nam nie potrzebujemy w tym momencie, nie potrzeba nam ich. Klikamy też którykolwiek przycisk i to jest nasza postać, ależ jest ciekawie zanimowana, muszę powiedzieć. Możemy poruszać się, możemy poruszać się postacią używając W S D albo strzałek, jasne, albo też w ogóle możemy użyć kontrolera. A przeci- nasza broń atakują automatycznie. Bohaterowie mają specjalne zdolności, które możemy aktywować spacją, a więc to jest ta odmiana od Vampire Survivor, tak? Mamy jakąś jak zdolność na spacji. Co to jest? Ja się pytam. Also, co to się nagle wydarzyło? Widzę, że Time Survivors się w tańcu nie za bardzo bawią, tylko po prostu podchodzą do sprawy bardzo poważnie. Generalnie to te szczury są też tak mało, bym powiedział, widoczne, ale to chyba pierwszy raz, kiedy gra w stylu Vampire Survivor powitała mnie od razu zmasowanym atakiem tik-taków, więc jakby jest to pewnego <laughs> rodzaju nowość. E, zwiększamy bumerang, e, czy nie? Może nie. Szpinak tu jest, proszę bardzo. Robimy szpinak, lubimy szpinak. Szpinak jest potężny, daje więcej siły, jak to mówił Papaj. No ale my akurat Papajem nie jesteśmy i może na tym polega problem. E, pytanie brzmi, czy jakoś zregenerujemy sobie życie gdziekolwiek i do czego odmierza ten czas na górze? Bo mamy tam trochę sekund. W ogóle kim my gramy? Gramy Claire, no tak, powinienem się domyślić. Ona jest w ogóle chyba z przyszłości. Tam były da, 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 da podane ten czasy, ale Chryste Panie, te szczury to niespecjalnie są. A to nie, to nie czas, to nie licznik, to, to licznik expa. W ciekawym miejscu umiejscowiony, muszę powiedzieć. No dobra, co byśmy chcieli wziąć? E, pożeramy przeciwników? A nie, ameba, która się pojawi na ziemi, pożera przeciwników. Okej, dobra. No zróbmy tą amebę w takim wypadku. Jestem ciekawy, jak ta ameba będzie się tutaj generować. Chryste, okej, już chyba wiem, jak się będzie generować. Jak w średnio sensownym miejscu się będzie generować. Oj, moja droga amebo, gdybyś ty była w stanie troszkę bardziej tam, gdzie szczury są, się pojawić, to bym był zobowiązany. A przynajmniej dużo expa nagenerowaliśmy, to szybko poziom wbijemy, zwróćcie na to uwagę. Proszę bardzo, kolejny poziom. Eliksir życia, więcej życia na przetrwanie. Świetnie. A weźmy. W ogóle zapomniałem, że mam przecież moją specjalną zdolność, którą jest wielka tańcząca kobieta hologram. Ale co ona robi? Serio? Ona cokolwiek robi?
Bo ja wciąż się zastanawiam. Jakby, jeżeli macie jakiś pomysł, to dajcie znać. E, co tutaj się dzieje? Swiftness. E, jest dostępny w sklepie, ale gdzie jest sklep, ja się pytam, to jest kolejna rzecz. E, lodowy, taki, taka kulka. Ona wrogów będzie ranić i zamrażać. To kulkę sobie wygenerujemy. Proszę bardzo, mam teraz sloty, czyli przestrzenie na broń. Już trzy takie sloty zapełniliśmy, zwróćcie uwagę. Żeby zwiększyć ich ilość, to po zakończeniu tego konkretnego runu będziemy mogli odwiedzić sklep, gdzie będziemy to mogli wykupić. Jasne, czaje, nie ma problemu. Mam bumerang, lodową kulkę i galaretkę. Jakby czego mi więcej potrzeba do przetrwania w świecie, w którym żyje i istnieje tyle zombie, tak? Na całe szczęście obracają się powoli i też się za szybko nie ruszają. O mój Boże, nie wiem co to było, ale pochłonąłem to w tym momencie za pięć. Tam też wielki szczur próbuje podejść. No dobra, powiem tak, przynajmniej... O, tiktaki biegną, dobra, tiktaki... Udało nam się uniknąć tiktaków. Wiecie, z tiktakami nie ma co zadzierać. Jakby... Czy znacie kogoś, kto przetrwał atak tiktaków? Nie znacie, no właśnie. Dobra, co robimy? Bierzemy sobie tarczę, wypełniliśmy wszystkie sloty też na e, trinkety, więc jesteśmy otarczowani powiedzmy, natomiast ja wciąż szukam jakiegoś sposobu na odzyskanie H P-ków i to nie jest taka prosta sprawa. I przy okazji też chcę zielone kulki. Ja wciąż nie wiem, dobra, zobaczmy, czy to coś robi. Aha, to jest taki taunt po prostu. No dobrze wiedzieć, że przynajmniej coś to wyczynia. To już jest lepsza informacja. W takim wypadku będziemy mogli tego korzystać trochę chętniej. Bo Claire poza tym niespecjalnie jest na razie potężna w możliwości działania. Na szczęście bumerangi coś tam robią. Dobra, postawimy sobie jej hologram, niech oni się tym zajmą, a my w tym czasie sobie pobiegniemy. Co ciekawe, po expa właśnie. Popatrzcie, tutaj jest tego dobra, które na nas czeka. Eliksir życia, a czemu nie? Więcej H P-ków. Co z tego, że mamy ich ogólnie mało i jeszcze zaraz zginiemy. Yy, dobra, bumerang niech będzie lepszy, będzie większy i będzie potężniejszy. Więcej bumerangów. Chcemy dużo bumerangów. Te bumerangi, a faktycznie zrobiły się duże i jest ich teraz dużo. To, to faktycznie może robić imponujące wrażenie. Tak długo jak się oczywiście nie wpadnie na całą ekipę przeciwników. Dobra, mamy naszą tą, nasz, nasz hologram, więc zaraz go wygenerujemy. Dobra, magiczny certyfikat jest do kupienia w sklepie, nie ruszam je jakoś w tym momencie. Pyk, proszę bardzo, atakujcie. O nie. To mógł być najlepszy moment, żeby, żeby wygenerować, wykastować to akurat. Bo tak coś czuję, że my nie przejdziemy przez to za łatwo. Dobra, spróbujemy tutaj jakoś coś podryblować między tymi przeciwnikami. Może zgarnąć trochę jeszcze expa. Szczurze, proszę cię, nie wchodź mi w drogę. Nie mam z tobą zwady, jeszcze przynajmniej. Dobra, Ice Orb, niech się porusza trochę szybciej, albo nawet niech będzie ich dwoje.
Dwoje jajzorbów. O, mamy mało życia, mamy bardzo mało życia, ale mamy też hologram. Lepsze bumerangi, to jest potęga i chwała. Tyle tych bumerangów lata, że po prostu zazdroszczą nam tego wszyscy cyrkowcy. O, jabłko, jabłko pewnie da H P. Jabłko dało H P. Boże, tyle lat grania w gry wreszcie się opłaca. Odczytuję poprawnie pewne kody gamingowe, na przykład takie, że wilki są niebezpieczne. Tego nie powiedziałby wam nikt inny, ale tylko ja. Żaden innych gamerów nie zna takich trików właśnie, natomiast to nie zmienia faktu, że zielone kulki są potężne, a ja straciłem właśnie cztery punkty życia od ugryzienia wilka. Więc jeśli... Co się dzieje? Jeśli was kiedykolwiek interesuje to, ile zadają wilki obrażeń, to już wam mogę powiedzieć, że cztery. Takie właśnie koła czasu pojawią się nagle w trakcie gry. Próbuj uniknąć strażnika czasu. Fioletowo-czerwonego latającego dziadostwa, ja to tak przetłumaczę, ponieważ jest prawie nie do pokonania. Nie da się ich zabić. No to chyba faktycznie są prawie nie do pokonania. Jeśli jesteś gotowy na challenge, musisz przetrwać w tym kółko wystarczająco dużo, żeby wskazówka wykonała pełny obrót. Wiecie co? Ja to spróbuję, bo jestem odważny. Dobra, nie, nie jestem odważny. <laughs> To jest samobójstwo w tym momencie. Nie ma sensu tego w ogóle czynić. Tam jest, ja widzę ten magnes i ja wiem, do czego ten magnes służy, ale dotrzeć do niego nie jest tak prosto. Aha, jeszcze przy okazji widzę, że teraz pojawiły się e, szkielety rzucające w nas. Zależy jak kto patrzy, albo to są cytryny, albo pomarańcze, albo to jest złoto. I ja bym wolał, żeby to było złoto, ale coś mi się nie wydaje, że taka jest odpowiedź. Dobra, zgarniemy sobie kolejny poziom. Bumerang levelu piątego to jest najpotężniejszy bumerang, a ja znowu jestem... A, tutaj jest ten fioletowy... To są, to jest to fioletowe dziadostwo, okej. Jedna czwarta czasu minęła, na razie unikamy całkiem nieźle. O, coraz więcej dziadostwa. Dobra, postawimy sobie klona, żebyśmy mieli na chwilę spokoju tutaj w tym zegarku. Ale ten obrót jest bardzo powolny. To potrwa wieki, zanim my przetrwamy w tym kółku. Ale ile tu jest expa? Jak z tyle expa, to ja mogę kombinować. Bumerang levelu szóstego i teraz mamy nową zdolność. Doppelganger. Minus dziesięć procent kill, żeby aktywować. Pewnie. dziewięćdziesiąt killów do aktywacji. Fuck, czymś oberwałem, nawet nie wiem czym. E, amebę, chcemy poziomu drugiego. Ameba poziomu drugiego to dużo lepsza sprawa. Szczerze mówiąc, to fioletowe dziadostwo, które lata sobie, te motylko ćmy, czy cokolwiek to jest, nie wydają się być aż tak potężne, a oczywiście o ile się w nie nie wchodzi jak kompletnie nieogarnięty człowiek, tak jak ja teraz. Ten zegarek się w ogóle zmniejsza, to akurat jest problematyczniejsze. Szpinak, postawmy też naszego klona. Zegarek się prawie zakończył. Za pierwszym razem uda nam się to zrobić? Udało nam się. I co? I mamy tam jakiś potężny kryształ potęgi. Tak, potężny kryształ potęgi to jest dokładnie to. Time Crystal, okej, kryształ czasu, zbierzmy go sobie. Znowuż, nie mam bladego pojęcia, co on robi, ale wiem, że go mam.
I czasami to jest wystarczające. Po prostu świadomość tego, że zdobyło się to, co się chciało. Siódmy poziom naszego fantastycznego bumerangu. A ja teraz wziąłem magnes, więc oczekuję wielu poziomów. Ósmy poziom bumerangu. Dobra, szpinak jeszcze wyżej. Wiecie co? Jeszcze więcej szpinaku. Nawpierdzielamy się szpinaku level piąty. Jeszcze przy okazji... Dobra, teraz może tarcza zróbmy. Nawet tarcza daje nawet kontratak, co ciekawe. Z jakiegoś powodu. Zabijmy tego szczura. O, paczka z kurcza Amazonu do nas wpadła. I jest tam Ice Orb, co jest przyjemne. I trzysta sześćdziesiąt golda. W systemie bardzo, bardzo podobnym do tego z Vampire Survivor. Dobra, na razie nam nie idzie źle. Ten run jest całkiem przyjemny. Jak na pierwszy zwłaszcza, to nietypowa sprawa. Więcej życia sobie zgarnijmy i połóżmy naszego klona. Chociaż nie wiem, czy nie, nie przesadziłem z tym klonem. On w sumie nawet nie jesteśmy specjalnie atakowani w tym momencie. Więc może, może trzeba było dać sobie spokój. Swoją drogą, co to są? Co to są? To trochę wygląda jak jakieś takie biedne Yoriki z League of Legends. I to nie jest dobry komentarz do tychże właśnie istot. No ale jak widzę, tak mówię. Dobra, przejdziemy sobie tutaj pomiędzy nimi. No, jest smutna sprawa po użyciu magnesu jest taka, że nagle się okazuje, że wiecie, to były wszystkie expiki, które nie zebraliśmy z mapy, więc nie za bardzo jest co więcej zbierać. A ten biedny szczur się tutaj nigdy nie zrespi. Swoją drogą, czemu ja tą myszkę używam? Ona nawet tutaj nie pomaga w niczym. Ja się odruchowałem po prostu. To jest dopiero ciekawy design przeciwników. Jakieś połączenie biskupa z kapitanem statku. Nie wiem, ja sobie tak to przynajmniej wyobrażam. Tik-taki, Chryste Panie. Abe się pojawił. Abe to jest szczery lider. On jest wyposażony w odpowiednie przemowy i determinację. Proszę bardzo. E, co byśmy mogli zrobić? Więcej orbów chcemy. Niech te orby tutaj się pięknie unoszą. Ciekawe, że one się kręcą w zależności od tego, w którą stronę idziemy. Tak swoją drogą. To jest dopiero ciekawa sytuacja. Ale stanowią dosyć przyjemną barykadę dla naszych problemów, że tak powiem. My to faktycznie się nieźle wybraniamy dzięki temu połączeniu. Dobra, tutaj też pokonamy przeciwników. Nie no, a dziwne jest to, że te orby się tak kręcą, ale w sumie to można to fajnie manipulować, żeby użyć ich tak, jak się chce. Dobra, bierzemy więcej orbów, teraz się będą poruszać szybciej jeszcze. Co chyba jest pozytywną informacją. A tymczasem przeciwników liczba nie maleje. Znaczy maleje o tyle, ile zabijamy, tak? Dobra, tutaj trzeba jakoś trochę po, podrobić drobnym kroczkiem. Przejść sobie pomiędzy przeciwnikami, jak gdyby faktycznie nie istnieli. I wylewelować amebę, rzecz jasna.
Chociaż powiem wam szczerze, że ta nazwa ameba to jest taka... Jakby ja rozumiem, o co chodzi z tym graficzną reprezentacją ameby, ale ja to bardziej widzę jak jakieś pole. O, proszę bardzo, mamy szansę na zdobycie kolejnego kryształu. W sumie to nie musimy tego ponownie wyświetlać, wiemy, o co chodzi. O, tutaj sobie zgarniemy trochę expa. Dobra. Problem polega na tym, że ja powoli przestaję w ogóle widzieć <laughs> te, te fioletowe motylki. Ja zakładam, że to część trudności, którą ma ta konkretna rzecz nam stwarzać. Pomysł jest całkiem w sumie zabawny tak naprawdę, bo trochę zaczyna testować nasze zdolności na małym obszarze unikania i spostrzegawczości też przy okazji, co nie jest zawsze oczywiste. Zwłaszcza kiedy atakuje nas gromada wilków, to może się zrobić dosyć słabo pod kątem tego, co się widzi tak naprawdę. Okej. Okay. Orb, zapominam oczywiście o zdolności specjalnej jak zwykle, a tutaj zmutowane wilki jeszcze przyszły, okej. Pewnie, czemu nie? Levelujemy nasze orby. O! Chcę ten zegar doprowadzić do końca, ale wydaje mi się, to bardzo będzie problematyczne. Ta wskazówka jest prawie na miejscu, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie, nie, cofnęła się, dobra, chrzanić, teraz możemy stąd wyjść. I takie oczywiście też przyleciały. Wyczuły, że coś się święci. O, proszę bardzo, teraz już tylko dwa nam zostały. Yy, ameba. Amebę będziemy levelować. Problem... O mój Boże, tam nie pójdziemy. Cokolwiek to jest, idzie w naszym kierunku i chyba nas za bardzo nie lubi. Dobra, dobra, jeszcze przy okazji zieje ogniem, pewnie. Pewnie, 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 spoko. A wiecie, co jest najgorsze? Że ten cholerny time kryształ tam został. I jeszcze zginęliśmy w tym momencie. No proszę bardzo. No trudno się mówi, dziewięć minut wytrwaliśmy. Przeciwniczy pocisk nas zniszczył i zapomniałem o tym, że mam hologram, jak zwykle. Okej, zobaczmy, co nas teraz czeka tutaj w sklepie. Chińskość nas czeka generalnie, przynajmniej na pierwszy rzut oka. E, przy każdym ranie będziemy zbierać zasoby i możemy je wydać na różne upgrade'y. Okidoki. Na co możemy je wydać? To, to przecież to jest to przecież nasza ameba, my ją mamy już przecież. A możemy ją poprawić, żeby więcej trwała. Możemy też kupić postać, ale, ale, ale czy my nie mamy już Claire przypadkiem? To tak trochę dziwne. Chyba że możemy wykupić jej bonusy różne do... A no tak, bonusy możemy wykupić. Tylko czy ja chcę grać Claire dalej? Czy ja bym wolał zagrać Nero na przykład? Albo Nedem, który się tutaj jakimś cudem znalazł. Jest też Napoleon, jest Huahu, ojciec Mulan. Nie wiem, dlaczego nie Mulan w takim wypadku. Najwyraźniej chcieli ojca, no jakby co ja wam mogę powiedzieć. Kleopatra, znaczy właściwie to Kleo. Anita, po prostu. Anita. E, mamy też Nika, który totalnie nam się z nikim nie kojarzy. No i oczywiście Abe. Tylko że żeby do, do Nika dotrzeć, to trzeba pokombinować. A ja, ja to myślę, że Abe bym chciał, tylko że skoro już tak mam okazję zacząć mu coś wykupić, to może bym mu dodatkowe żyćko wykupił za setkę. Może bym mu większy zasięg wykupił za dwieście. I może bym mu zwiększył pociski. No nie zwiększyłbym mu pocisków. W sumie to, to, to chyba bym tyle zrobił. Może szczęście? Nie, no nic bym mu... A co to tutaj jest? Ja też coś mogę wykupić. O, proszę bardzo.
To dużo kosztują te rzeczy wszystkie. No nic, no tyle mu ulepszyłem, ile mogę w tym momencie w oparciu o to, co mam. Może ulepszymy jakąś broń. To jest flail, tak? Który tutaj sobie ma jakąś zdolność knockbacku, pięćdziesiąt procent. Kurczę, ale te rzeczy wymagają różnych walut, których ja nie posiadam. Ja mam tylko sto czterdzieści pięć golda, to niedużo. Jedyne co to mogę zwiększyć nawet Claire H P i chyba w sumie to zrobię, ale zagram i tak A B. Zagram A B, a właściwie to tutaj sobie nawet wybiorę, że zagram A B. On ma właśnie tego flaila. Jest słabszy pod kątem movement speedu, to na pewno. No ale trzeba spróbować, tak? Mroczne wieki czterdzieści sześć procent. E, Nieba Egiptu. Proszę bardzo. Interesujące. Side-scroller. Eee, no dobra, spróbujmy coś nowego, tak? Zagraliśmy wcześniej na jednej mapce, to spróbujmy teraz na kompletnie innej. O mój Boże, A B lata w ogóle. Czemu on jest pod takim kątem? Ma, ma, ma korbacz i ma barierę prezydencką. Co to powoduje? Tworzy barierę historycznych drzew wiśni, które są nie do przejścia przez większość przeciwników? Okej. Skarabeusze. Czyli co, ja robię tak i... Ale to robi za mną tą barierę. A czemu nie przede mną? A w sumie zablokowałoby wtedy mi przelot. Może dlatego. Co my tu mamy? Szybsze budki. Ja chcę być szybszy generalnie. Trochę trwa odnowienie oczywiście tego. Ale to ciekawe, to jest... O mój Boże, co się stało? Ja jakby ja to nie wpłynąłem w żadnym wypadku. Ale chcę tego użyć, skoro, jeszcze, skoro już mogę. Lepszy flail jeszcze. Yy, szpinak, bo szpinak zawsze spoko. Yy, jojo, dlaczego nie? To prezydent w końcu. Może jeszcze z... O, w sumie kusza, kusza, dobra, czemu nie? Fuck. Yy, magiczny certyfikat, będziemy szybciej levelować. <laughs> My god, jeszcze flail poprawimy. Musiałem coś naprawdę mieć farta przed chwilą, żeby się to udało wylosować. Dobra, yy, weapon slots. Nie potrzebuję tej informacji w tym momencie i nie potrzebuję, żeby kiedykolwiek ona się już pojawiła. Jojo tam jest, widzę. Okej. Skończyła się, skończył się fun. Był, był fun przez chwilę, ale się już skończył. Kompas relikwii. Okej. Strzałka w dolnej... Aha, tutaj, okej, dobra, to jest ta strzałeczka. To potężny artefakt, który zawsze wskazuje drogę do najbliższej kapliczki relikwii. Okej, tam jest klątwa i dodatkowe moce. Okej, czasami też stal damaskańska, tak się chyba mówi. No dobra. Fajnie. Jest, jest fajnie. Move, zwiększymy sobie move speed, a co? Mnie tylko zastanawia. Pyk! Sam siebie zablokowałem. Sam siebie zablokowałem! Sam siebie zablokowałem. Co mogę zrobić? Zablokowałem sam siebie. Dzięki, nie potrzebuję informacji o sklepie. Dobra, jeszcze chwilę. Zagrajmy jeszcze raz tym A B w, tej, w, tej, w tych niebach Egiptu. Jakby wyszło jak wyszło, no. Szkoda, bo dużo... Co to, co to jest? Ja to chcę. Dobra, nie potrzebuję tej, tej informacji. Chcę to. Okej. Czyli czy, czy, czy to jest ofensywne? Nie, to po prostu jest coś. W ogóle, czy ta gra ma taką zasadę, że na początku muszę oberwać piętnaście razy?
No, nie wiem, ale wiem, że dużo złota tutaj się w ogóle czai. Wiem też, że korbacze A B są beznadziejne. O, znowu się to stało. Nie wiem dlaczego, ale zamierzam z tego skorzystać ile tylko mogę. Więcej flailowania. Yy, to tym razem weźmiemy sobie tą właśnie tutaj, zapomniałem słowa, magiczny certyfikat. Jojo, znowu. I elegancko. Yy, jojo jeszcze lepszego poziomu. Szybko, szybko, szybko musimy zgarnąć ile się da. Jeszcze jojo. Dobra, udało się nam trochę zrobić. Szpinak też sobie tutaj zgarniemy lepszy. Okej, no w wcześniejszym ranie to... O, to jest nieważne drugi raz, dobra. Chrzanić te relikwie kompasu i tak dalej. Nie, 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 nie obchodzi nas to w ogóle. Obchodzi nas to, że możemy mieć teraz lepszy ten... Fuck, nie mam kogo atakować. Nie mam kogo atakować, no to jest tragedia. Co to są za potwory z Commodora? Nie wiem, tak... No to nie wiem, czy z Commodora. Czego one nas atakują? Przecież to jest Egipt, a nie Atari. No dobra, ten tutaj nawet nie może przejść przez własną lokację. Co gorsza, ja też nie mogę przejść przez lokację. Uff. No to to jest... Dlaczego on do góry tak powoli się podnosi? Dobra, czyli innymi słowy, e, zwracanie uwagi na to, jak się idzie, jest ważne. Postawmy drzewa, które absolutnie nic nie... To jest naj... Bez sensu zdolność. Magiczny certyfikat, levelujmy szybciej. Jest jabłko, to super. Ej, A B jest beznadziejny. <laughs> A B jest beznadziejny. O, kapłanki mumie mnie rozpierniczyły. sześćdziesiąt pocisków oberwałem też. Patrzcie, jak tutaj robią rozpier... Giną w ogóle od tego. To jest bardzo ciekawe, że one umierają. Nie wiadomo od czego, ale, ale giną. Od mojej po prostu bogatej myśli intelektualnej pewnie. Moi drodzy, tak wygląda w skrócie Time Survivors. Wariacja oczywiście na punkcie Vampire Survivors. Zresztą nawet w nazwie to słychać. Co ja o tym myślę? Ja o tym myślę, że jest ciekawe i to jest chyba najpiękniejsze stwierdzenie, jakiego mogę użyć na tą grę w tym momencie. Jakby fajne kilka pomysłów z tym drzewkiem tutaj odkrywania rzeczy. To jest oczywiście poniekąd pewna forma przedstawienia tylko pewnych rzeczy, bo w innych Survivorach też przecież różne rzeczy się odblokowywuje, ale to ulepszanie rzeczy, że tak powiem, to akurat są, są przyjemne elementy, które wydaje mi się, że mogą stanowić trochę o sile tej konkretnej produkcji. Moi drodzy, co wy myślicie na temat? Zobaczcie, zero przecinek sześć procent w ogóle zrobiliśmy gry, te dwadzieścia minut. No, to za kolejne dwadzieścia już prawie procent, znaczy już ponad procent. Czyli innymi słowy, no, przesie do przodu. <laughs> Tak czy siak, moi drodzy, co wy myślicie o tej grze? Dajcie znać w komentarzach. Oczywiście zapraszam was jak zawsze do subskrypcji kanału, a my się usłyszymy już niedługo w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!